Dobrze. Poczucie własnej wartości. To jest zespół czynników, które budują ciebie. Czy wiesz, czym jest pozioma ósemka? Pozioma ósemka to jest moje określenie. Pewnie, że jest to nieskończoność w jakiejś mierze. Tak jak przewijanie tych kartek. Ale ja zrobiłem z tego coś innego. Pozioma ósemka. Dwa kółka. Co? Niektórymi to już przerabiałem. Punkt styku. Co jest w jednym kółku? A w drugim? I teraz zobacz, jak działa mechanizm. W życiu każdego z nas. Załóżmy, że ktoś był w neutralnym położeniu i nagle coś mu się nie udało. Skoro mu się nie udało, to jego poczucie własnej wartości troszkę opadło. Jak opadło, miał mniej wiary w siebie. Skoro miał mniej wiary w siebie, zaczął trochę gorzej funkcjonować. Słabiej się komunikował z ludźmi, nie miał tyle pewności siebie. Jak się gorzej komunikował, nie miał tyle pewności siebie, to osiągał gorsze efekty. Jak osiągał gorsze efekty, osiągał słabsze wyniki. Jak osiągał słabsze wyniki, miał mniej pewności siebie. No bo gorzej działał. No więc jak miał mniej pewności siebie, to osiągał słabsze wyniki. Jak miał słabsze wyniki, to znowu mu się nie udawało, no bo nie był taki dobry, jak był wcześniej, a że był gorszy, to osiągał słabsze wyniki. I tak w kółko, i tak w kółko. I to jest w życiu niektórych ludzi. A drugie kółko jest takie. Coś się udało. W związku z tym moje poczucie własnej wartości rośnie. Uważam, że jestem dobry. Jak jestem dobry, no to zachowuję się tak, jak myślę, że jestem. Więc jak uważam, że jestem dobry, wartościowy, uczciwy, solidny, to tak pracuję. Jak pracuję w ten sposób, zaczynam odnosić efekty. Jeżeli zaczynam odnosić efekty, potwierdzają się moje teorie na mój temat. Skoro się potwierdzają teorie, to odnoszę sukcesy. Jak odnoszę sukcesy, no to znowu poczucie mojej wartości jest coraz większe. Jak jest coraz większe, to znowu wydaje mi się, że jestem lepszy, więc działam w ten sposób, no bo działam zgodnie z moimi przekonaniami. Jak działam zgodnie z tym sposobem, to uzyskuję coraz lepsze efekty. I tak dalej, i tak dalej. Jedno kółko jest kółkiem na tak. Drugie kółko jest kółkiem na nie. Dzieli je jeden wspólny punkt, a właściwie łączy.
W tym punkcie następuje przejście z kółka A do B lub z B do A. I teraz kłopot polega na tym, że stąd tutaj przechodzi się, że tak, stąd tutaj, o, przechodzi się bez trudu. Z tak do nie przechodzi się bez trudu, bo zawsze w życiu coś się może nie udać. Bo ktoś ci powie coś miłego inaczej, mówiąc językiem kolokwialnym, dosra ci, albo w jakiś sposób wpłynie na twoje poczucie własnej wartości, albo zrobi coś innego mało przyjemnego, albo coś się stanie. Żona zdradzi, syn się zaćpa, pies zdechnie, kot się utopi. Różne rzeczy się dzieją. Powodów, żeby być w tym kółeczku na nie, jest masa. Tu jest łatwo przejść. Trudniej jest przejść w tą stronę, żeby być w kółku na tak. A to kółko potem już samo działa, nie? Tak jak opisałem. No i co zrobić, żeby przejść tutaj? Chcecie znać kilka sposobów? Dobra. To jest właśnie na tej tablicy. Zapamiętaj sobie poziomą ósemkę, bo ona tłumaczy pewien zestaw mechanizmów. Niektórzy z nas się zastanawiają. Bartek, ale jak to jest? Przychodzą, mówią, kurde Bartek, nic mi w życiu nie wychodzi. No nie wiem, jak to jest, czemu to tak? Ja mówię, zobacz. I rysuję coś takiego. Mówi tak, mnie nic nie wychodzi, a jemu wychodzi wszystko. Jak to jest możliwe? Ja mówię, patrz, w którym jesteś kółku? Kurde, no jestem tu. Ja mówię, no właśnie, to zrób tak, żebyś był tu. Dzisiaj dostaliście bardzo dużo narzędzi na ten temat, a teraz jedziemy z kolejnymi. Gotowi? Pasy zapięte? No jak zapięte, jak nie ma pasów przy stołkach? A, te paski. Skąd mam wiedzieć, jakie mam poczucie własnej wartości? Kto z was wie, jakie ma? A kto nie wie? Dobra, to kilka pytań, które wam ułatwią lub też zweryfikują to, co o sobie myślicie. Unikanie szans, lęk przed spróbowaniem. Unikasz czy nie? Boisz się nowych kontekstów, wyzwań, czy też się nie boisz? Lub też zazdrość. To w jaki sposób myślisz o innych. To kształtuje myślenie o tobie. Zazdrościsz innym, czy cieszysz się z ich sukcesów? Niepokój, akceptację. Skoro ja nie akceptuję siebie, no to inni też mnie nie będą akceptować. W jaki sposób ty myślisz? Nieumiejętność brania feedbacku, czyli agresywna obrona. Ktoś mi mówi coś, a ja od razu, a nie, nie taki jestem, zamiast wysłuchać i spokojnie do tego podejść. Negatywna sylwetka. Co to jest negatywna sylwetka? To jest negatywna sylwetka, no. No jaka może być? No klatka zapadnięta, głowa pochylona, ramiona opuszczone i chód smętny. To jest negatywna sylwetka. Tak? Jeżeli ktoś taką ma, to niech się nad sobą zastanowi.
Obgadywanie innych. Ludzie lubią ludziom dosrać. Pytanie, czy ty to robisz? Wyszukiwanie błędów u innych. Krytykanstwo. Nie krytyka, tylko krytykanstwo. Gdy ściągnę innych, to powinno być innych, nie innym, na dół, no to prawda, można innym coś na dół ściągnąć, nie? Będą na moim poziomie. No dobrze. Niedbanie o swoje ciało. Brak szacunku dla swojego ciała. To jest brak szacunku dla siebie. Dlatego kim jesteś. No i brak asertywności, lęk przed ryzykiem odrzucenia. Oraz marnotrawienie czasu. Skoro ja nie jestem dla siebie ważny, no to marnotrawię mój czas. Pytanie, jak bardzo wy dbacie i szanujecie swój czas? To są pytania, które w jakiś sposób obrazują te elementy, które świadczą o tym, że albo ktoś ma niskie poczucie własnej wartości, albo wysokie.